O, Łukaszku, Łukaszku, ale cię ta rozmowa z widzem zdenerwowała. Zadzwonił do mnie wczoraj jakiś lamus o poziomie umysłowym dwunastolatka, co powtarzał generalnie te brednie urojenia, które ty tam w internecie powtarzasz. Oczywiście szybko gościa wytłumaczyłem. I tak cię to zdenerwowało, że patrzę dzisiaj, bezrobotny, zaszczany menelu, siedzisz w domu, niby chory mówisz, że jesteś. No chory to ty od urodzenia jesteś na głowę, to wiadomo, no dlaczego prawa jazdy nie masz. Tylko prawdy nie chcesz powiedzieć, patologiczny kłamca. No, prawda nas wyzwoli przecież, więc mów prawdę, nie? Na co ty chory jesteś? Na wory, na urojenia od dziecka. Więc tak cię to zdenerwowało, ta rozmowa, że dwie i pół godziny, dwie i pół godziny zwierzałeś się widzom na zasadzie projekcji ze swoich problemów. Oj, że tatuś zostawił w dzieciństwie, yy, co tam jeszcze? Że mamusia nieprzyzwoite zdjęcia w internecie publikowała na Facebooku. Latały potem po wykopach różnych, no. No i... No i że generalnie chory jesteś, prawa jazdy nie masz. A jeszcze Meksykano do Monako na burgera pojechał. A ty musisz kebaby ze śmietników wybierać, no. No dramat po prostu. No tak ja patrzę, że po prostu jeden wielki dramat, no. Jeden wielki dramat w twoim wykonaniu. Zwierzanie się z tego, jak ci w życiu nic nie wyszło. Chciałeś zostać piłkarzem. Piłkarz z astmą, co zadyszki dostaje. No nie wyszło, no. I jeszcze grubas, spaślak. <laughs> Niedorozwinięty delikatnie. Umysłowo, no. No coś tam było z głową, nie? Z pięćdziesiąt kilo za dużo do tego, jak się okazało. No nie wyszła kariera piłkarza, no. To potem wydawało się, że znalazłeś poziom odpowiedni, został filmy jego i tam sobie się chciałeś polansować, nie? No i co? I też się okazało, że nie wyszło. No chciałeś zostać największą gwiazdą i reżyserem Szkolnej siedemnaście. I też nie wyszło, no. I nie wyszło, no i cztery miesiące od daty, jak Krzysiek został przyjęty do szpitala i żadnego zawiadomienia do prokuratury nie ma, żadnego śledztwa, postępowania nie ma. A Sławek się z ciebie śmieje, bo w sądzie ty w to uwierzyłeś chyba, naprawdę ty jesteś... No masz tą obsesję, nie? Do dwie i pół godziny gadać o kimś, to trzeba mieć obsesję, nie? Tak jak dzisiaj, nie? No Sławko, tam gadałeś, że do więzienia, do więzienia, zaraz, za chwilę tymczasowe aresztowanie. No i powiedz, gdzie to tymczasowe aresztowanie jest? No powiedz ty. Ja tu nie widzę żadnego tymczasowego aresztowania. Ciebie tymczasowo aresztować nie... Ale dymi. Ciebie tymczasowo aresztować nie można, bo ty Yy, bez świateł go sieci obok. Kobietka. Światła! <laughs> Podziękował. Także wiecie, to tak to jest, no. Bez świateł niektórzy jeżdżą, zapominają. Ja sam czasem zapominam, a to teraz chyba kurna z dwa punkty, czy kilkaset złotych mandatu. Także yy, wiecie, to takie są historie, że yy, no, że Łukaszyk zazdrości różnych rzeczy różnym ludziom. Potem się okazuje, że to projekcja. Opowiada o własnych tam wadach, urojeniach. Oj, do sklepu to już nie zdążę dzisiaj, widzę. Chociażbym się spiął. To sobie pojadę gdzie indziej. O, tu na przykład on nie może trafić do więzienia, bo jest chory psychicznie. Ludzie chorzy psychicznie nie trafiają do więzień. We w tych wszystkich postępowaniach, sprawach sądowych, co przegrał ze Sławkiem, bo nic nie wygrał, wszystko przegrał. Oczywiście okłamuje widzów, nie? Jak ze wszystkim, no. To przecież on wymyślił, że e, jeżdżę samochodem, kradzionym samochodem, bez badań technicznych, bez ubezpieczenia i bez prawa jazdy. No naprawdę, on takie hity opowiada, słuchajcie ludziom. Dożywotni zakaz wstępu do elektrociepłowni, co on jeszcze tam opowiadał? Yy, zamki wymienione na Szkolnej. Yy, Krzysztof otruty, to w wynikach badań szpitalnych wyszło niby, jego zdaniem, nie? I tak dalej. No wszystko generalnie, ja to w ogóle to prosta zasada jest, słuchajcie. Yy, wszystko, co mówi osoba chora psychicznie, mitoman, no to patologiczny kłamca jest kłamstwem. No, jakiś widzę tranzyt idzie? Ponadwymiarowy chyba. Dlaczego nie może mieć prawa jazdy? Ta, jakiś pilot. Nie może mieć prawa jazdy, bo nie panuje nad emocjami po prostu. To jest śmieszne właśnie, jak on mówi, że no nie, dlaczego do mnie nie dzwoni na przykład? No bo, no bo ile razy zadzwonił, to był wyjaśniany, ośmieszany, no. Zresztą sam się ośmiesza, bo jest błaznem i pajacem tak naprawdę, nie? Wystarczy faktycznie go tam zapytać o prawo jazdy, czy o ruchanie matki, nie? I od razu piana na pysku. No przecież to, to, to jego problemy, jego słowa. To tylko cytujemy to, co on gada, nie? Więc wiecie, no wstydzi się po prostu tego, co robi, kim jest, jak żyje. W sumie jak nie żyje, nie? Także no, problemy emocjonalne, problemy osobowościowe, kompleksy, frustracje.
To niestety jest, są jego takie problemy i dlatego będzie siedzieć takie pedały i próbować kogoś obrazić, plotkować o kimś i tak dalej, nie? Albo na przykład wspominać czy grozić, że kogoś tam uderzył, czy by pobił, nie? Normalny człowiek tak się nie zachowuje. Normalny człowiek jest świadomy konsekwencji yy, jakichś tam słów, które wypowiada, czy czynów, które robi w życiu, nie? No chyba że ktoś jest chory psychicznie, ma żółte papiery i jest niepoczytalny i tej świadomości nie ma, no. Tak jak Łukasz Wójcik właśnie, z czego przykład nieustannie nam daje. No ja rozumiem, że oglądacie się, śmiejecie z niego, bo po śmierci Kononowicza to faktycznie no jest się z czego może i z niego śmiać. No jest, jest tak zakręcony i najgorsze, że on w ogóle nie rozumie tego, że, że wszyscy go oglądają dla beki, a on to bierze na poważnie, że myśli, że to są jego znajomi, przyjaciele w sieci, że go popierają, chociaż go tam podpuszczają, nie? Że no, żenująca jest ta odklejka od prawdziwego życia, nie? Czego on w ogóle nie rozumie, nie? I jeszcze tym piskliwym głosikiem takim, bez mutacji w wieku trzydziestu paru lat. Facet bez jajec po prostu. Jakieś tam uszkodzenie dziecka genetyczne. Nic dziwnego, że mamusia szukała cały czas w internetach miłości. Tęskniła, no, za chłopem prawdziwym. Brakowało jej tego w życiu, no. Nie ukrywajmy, nie. Popatrzmy na realną sytuację w tej rodzinie patologicznej, wszystko jasne, nie? Także no nie ma czego zazdrościć, naprawdę. Można się z tego pośmiać, ale to jest takie dla mnie po prostu generalnie żenujące. Co tu dużo mówić. Jest to żenujące tak naprawdę, faktycznie. Nigdzie nie pójdzie, nigdzie nie wyjedzie, wszędzie się go wszyscy wstydzą, nikt go nie chce znać, a na koniec będzie znany do końca życia jako osoba z urojeniami na temat szkolnej, e, której nie wyszło nagrywanie filmów z Kononowiczem. Nic mu nie wyszło, kariera piłkarska mu nie wyszła, nagrywanie filmów z Kononowiczem mu nie wyszło. No nie może tego przeboleć. Rezydencja manufaktura została ostatnia ściana zabytkowa. Oj! Oj, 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 oj. Się zagapiłem na rezydencję manufakturę. Wjeżdżamy do, na teren dawnego getta w Białymstoku. Tu było getto, tu produkowali fałszywe obrazy, na przykład banknoty fałszowali. Potem bardzo się zdziwili, że Niemcy chcą się ich pozbyć. Podobno myśleli, że tak wybitnych fachowców, fałszerzy dzieł sztuki obrazów na przykład, to Niemcy nie będą się chcieli pozbyć, bo to kura znosząca złote jajka.
A się chcieli ich pozbyć jednak, no. Wszystko tu chyba zburzyli, spalili i dlatego teraz są nowe bloki. I jest nawet tutaj gdzieś pomnik chyba, tak? Getta. A tutaj jest chyba. A my jedziemy tutaj na moment do Domu Kultury. Kolejnej mutacji siedziby filii odnogi. Akurat Domu Kultury. Młodzieżowy Dom Kultury to się nazywało. Proszę. Zaparkujemy i pójdziemy zobaczyć, co słychać. To na razie.